Ja robię prawą.
No i jeden, dwa. Ja jadę. Kurczę.
Baw się tutaj, poświeć sobie.
No ja jadę tutaj, nie?
No standard.
Znaczy świet... Ja będę strzelał. Bo ostatnio grałem tutaj z Chryniem i z M C, my tam pojechali na górę, to nas... Wyjechaliśmy w dwójkę na sześciu czy siedmiu nas zmucili.
Nie wiem, jak tam lecę tutaj na ten J cztery, to zawsze se robię jakieś trzy tysiące spokojnie tam. To prawda, widzę, że znowu sam tam pojadę. Ekstra.
Zaś mamy Ebra jakiegoś downa, nie wiem. Cik tam jest.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba.
siedemdziesiąt pięć znalazłem. Nie mogę strzelać.
Dobra. Dzik jest ze mną, już jest spoko.
Na spota.
Dzik tutaj widzę poczynia. Także oberwał. Ach.
To musisz tam pocić tamtą stronę. No tak.
No ten dwa siedem siedem jak tego dzika obija tutaj. Po cholerę, że tym dzikiem tak pojechał daleko. Nie, my tu sobie spoko poradzimy, bo tu chyba tylko dwa siedem siedem jest. Już spieprza.
A nie ma tutaj nic co strzelać, jest pięć zero, ja.
Ma za dużo czołgów, ten dziewięćset siedem mógł tutaj przyjechać do mnie. Dobra, powiem. A ten dziewięćset siedem mógł przyjechać tutaj, to porobił, to wszyscy uciekli. Kurczę, to za późno się zorientowałem. Mogę uciec, kurczę. Nikt nie mógł strzelać nawet. To może na śmiało na bazę jechać, Kronosik. Do nich. Przecież porobić to tam macie gwardzistę. Masz dużo damage'ów. Za darmo.
A idę pomóc temu.
No, jest T R V, zaraz będziesz miał. Utopi na przykład. S T R V. Ty. Tak. Nie wiem, czy nie lepiej byś wracał na obronę.
Mówisz? Może tak.
Bo tam jest tylko T pięć cztery został. A Burasuka już zjechała stamtąd i dzik został, nie? A dzik ile ma H P? On jest na dobicie dla ciebie. Czy Burasuka, y, Pestka i Taran i później dzik. Jest dzik dupą. I spota masz. Najpierw dzika. Pyk. Ajajaj. To T pięć cztery.
Kurwa!
Mhm.
No nie, no się wkurwię teraz.
Zaświeć go, dziewięćset siedem go dobije. Bliżej podejdź troszeczkę do krzaka. O, właśnie. Ładnie. I dołem. Wszystko dołem.
Ale ja powinienem go zdjąć, walnąłem, strzelałem mu we własno.
Zrobić. No. Mm.
Jedź tym dziewięćset siedem, kurde, kilka sekund zostało.
Nie, jest dekapowane, tylko wiesz, o co chodzi? Tego U D S-a tam musisz pościągać. Nie wiem, czy od dołu nie byś miał lepiej. Tu, wjechać tu.
No pojedź, jedź, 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 jedź. Tylko bliżej prawej strony, no.
Udesa bym chętnie zobaczył.
No będzie z lewej strony. On jak strzeli, to się zaświeci. Przodem do niego.
Kurwa, rykoszet w bok, no.
Już na spokojnie. Albo bardziej z lewej strony. Bo suka jedzie. Bo dziewięć, da sobie radę, powinien dać sobie radę. dziewięćset siedem. No, dał sobie radę. Nie, nie, bo U D S da ci w dupę. A jedź po U D S-a, tutaj pod to, tylko później w wieżę skręcisz. On go porobi. Chyba że chcesz górą. No spota. Jest. Nie na tego T pięć cztery. Mhm. Jedź na T pięć cztery. Obiekt tam pojechał. Dobijasz T pięć cztery. Musisz go porobić T pięć cztery i później sobie po U D S idziesz. Mhm. Ładnie. W dół. To idziesz, bo zmuszam. A myślę, że tutaj w plażę wjedziesz. Też byś ich robił, nie? Jest. Ładnie, widzisz. Bierzesz na chyba piątkę?
I widzimy podsumowanie.
Nie, trójkę.
I następna bitwa. W którą stronę robimy?
Ja lewo zawsze robię.
No to jedziemy lewo.
Robię lewą, później wracam.
Dawaj lewo.
Ale co mi się ubzdurało, że Caro to ciężki? Powiem ci, że naprawdę myślałem, że to ciężki.
Może z Rino ci się pomyliło?
Nie, nie, coś tak mi się wydawało, że Caro to ciężki jest właśnie, a kurde, to meda zrobili, okej, no dobra, no. A, ty tam na górze se snajpisz?
Nie, ja jadę im pod ryj tutaj.
Aż tak się ładujesz? <clears throat>
Jasne. O, jeden zero.
Już? Boże, co się stało?
No, light na spółk, nie? Beczka jedzie. Jadę na ryj i tutaj. No, Ebr też już pada, nie?
Ja też jadę na ryj. Jestem koło ciebie właśnie.
Strzeliła beczka? Raz. Dawaj na nią. O!
Nie ma beczki, stary. Jeden strzał zdążyłem oddać.
Ładnie.
Kurde, wyce-, wycelowałem zielony punkt. Dingnąłem.
No widzisz.
I już się nie świeci.
Lodówkę znalazłem, widzisz?
A ten się schował tym. Uważaj tam, uważaj, jadę do ciebie.
Sheridan mnie bije, wiesz? A to też by mogło ruszyć ten T V P.
Ja nie wiem, po co te, te deki tam...
Oni już uciekli. Oni już uciekli. Ja bym już dał drugą stronę, wiesz?
Mówisz, żeby spieprzać stąd?
Ja, no wiesz, że Sheridan.
No to dawaj, no. Tylko jak oni tam na winklu staną na górze, to będzie słabo.
Odbiłem od focha.
Kurde, foch jest.
No i sto czterdzieści. Mam, kurczę, jak mnie to denerwuje. dwudziestu snajperów jest i nikt nie umie później dobić, nie? A Arta się patrzy gdzieś tutaj, nie?
No kurde, od sto czterdzieści dostałem. Dupę! A nie, to od focha. Nie, sto czterdzieści. Gdzie ty tym karem poleciałeś?
No już mnie nie ma.
O.
No bo dostałem w dupsko od focha, nie? No, następny się wypukał, kurczę. Nasze lajty jak giną, w, nie wiem, w dziesiątej sekundzie, to to jest porażka, nie? A reszta jest opalona. Czyli jak nie ma tutaj nikogo, a wszyscy stoją tutaj, czekają. Lightów nie ma dawno. Ten Sheridan jeszcze jest wściekły. Ale zeszedł. Manticory.
On nie widzi ten chłopak, nie?
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo.
Ślepy.
Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba.
Ja zaraz wejdę.
I musiał we mnie, musiał we mnie. <coughs>
Ale baty.
No, trzysta dziewięćset zrobiłem, no.
No to ładnie. I tak pogrom.
No pogrom, bo te deki nie poszły za nami, żeby tam obsadzić tamtą stronę.
Znaczy...
Jak one...
No ale lighty zginęły i też medy tam stały niepotrzebnie, nie?
Wystarczyło, żeby te dedeki z nami poszły i by tam górkę obsadziły. I już by było inaczej. I my byśmy się cofnęli i byśmy mieli linię kontrolowaną. A tak byśmy wszyscy w jednym kwadracie zbici.
Tak.
Dobra, ostatnia bitwa, dawaj.
Dawaj, ja beczkę biorę.
Ale te deki już mają taką tendencję, że jak stanie na pozycji, to się nie ruszy.
To się nie ruszy.
Ja dlatego czasami suką nie umiem grać, bo ja to, ja suką czasami nacieram normalnie. Albo gdzieś tam, wiesz, idę z ciężkimi.
Ja też nacieram.
Ja i czasami ginę, no. Przez to nie, nie ukrywam. <laughs>
No a coś trzeba robić, nie? A nie stać. Ja, ja tego nie uważam, jak ktoś krzak obierze, stoi i czeka, bo strzeli dwa razy i to jest jego...
No tak, ale... Znaczy wiesz, do, do pewnego momentu stoję. Rzeczywiście na początku wyjeżdżać T D-kiem to szaleństwo, ale później warto gdzieś tam już być w czołówce, żeby coś jeszcze ubić, nie?
Dobrze, co chcesz robić? Lewą, prawą?
Ja to prawą, bo ja tam se na wieżę pogram.
Dobrze. Ja to troszeczkę z dalsza. Zaraz zobaczymy E B R kontra E B R.
Na razie podjadę tam bliżej, tak że jakbyś się ustawił tak, żebyś mnie mógł coś tam przypilnować.
Nie bój się.
No E B R jeździ i pusto jest, no ale dobra, trzeba to wykorzystać.
Aha, tam są jest siódme.
Dobrze, to już ich tutaj nie będzie.
No. Zrobić tamtą stronę i wracać.
A tu rzeczywiście tak pustawo trochę, powiem ci szczerze.
No ten E B R głębiej bym mógł otworzyć.
No, powiem ci, ich tu nie ma. Wszyscy są z tamtej strony.
Widzę.
Trzeba wracać na tamtą stronę.
A czy na razie tutaj na górkę stanę, bo E B R jeszcze wszystkie nie wyświecił, wiesz? Dlatego Ebra by wypadało porobić.
Dobra, jest coś.
Jedź, jest, jest, prawa, prawa. K.
Na razie walę z górki. To bierz? Dobra. Następny.
E, następny E siedemdziesiąt pięć.
Ja dingnąłem.
Tortoise. Ładuję.
Dla mnie za górką.
Mhm.
Ale E siedemdziesiąt pięć widoczny.
Wiem, ja ładuję. osiem sekund.
Jak widzisz Tortoise'a, to wal.
Na razie go nie widzę. Tak jest.
E siedemdziesiąt pięć spadł.
Tortoise'a jak też wyświeci, to będzie ok.
A nasz E B R spadł, tak?
Mhm.
On to chyba za jakimś domkiem stoi.
Jest tam domek, jest, jest, jest. Ale ty możesz od dołu normalnie podjechać, go wyświecić na ryja.
Ja chyba tak zrobię.
Bo oni się już boją. Mają trzy pestki. Patrzę na topcika.
Co on taki niewidoczny?
No muszę bliżej podjechać. Nie?
Dobra, jest.
No. Kurczę. Eber mnie wyświeci zaraz.
Dobra, nie ma go. Wracam do ciebie. Masz magazynek, żeby go zdjąć?
Nie celłem. Już nie mam. Eber mi dał. Kółko ma. O Boże. Robisz go.
Ja już kończę. Ostatnią bitwę gram właśnie. Poważnie. No nie słyszę cię.
Muszę tam pomóc.
A kurde, jeden H P mu został. No, masakra. Dobije ktoś? Jeden H P, ludzie, no.
Tam są te deki.
A tak strzeliłem z łokcia. Dobra, nie ma go. Trochę jesteśmy rozwaleni, nie wiem, dojechać do ciebie, czy robić środek?
Nie, zostań tam. Ja tutaj zostanę. Tym T D trzeba będzie pomóc.
Isa to ma.
Dobra, zdjęty.
To ładnie. Oni wrócili.
Miałem, jadę do ciebie. Nie bój się.
Nie boję się. Grilla znalazłem. W otwartym.
Dostał ode mnie. Na awku. Dobra, zniszcz. Wy, wyprujesz klipa?
No.
Masz jeszcze jednego wal.
Mam.
I gites.
I siedem ucieka.
No właśnie, nawet nie miałem... O, jest. Dobra, strzelę blinda. <clears throat>
I siedem.
No dojeżdżam do twojej pozycji. Także jestem na razie poniżej.
Mhm. Ja jadę zobaczyć na tą T trzydzieści. Będziesz patrzył na prost mnie?
Jadę z tobą.
Aha, no dobra.
Zobaczymy, to go rozwalimy. Nie ma co się rozdzielać, bo to we dwójkę to jesteśmy siła. A za nami jeszcze chyba... No, Tedek obstawia od dupy.
No mam spota. Jest.
Dingnąłem, ja pierdzielę. Dobra, pięknie.
A. Ładuję.
Ja mam takie fartowne strzały.
I siedem, kurwa. Schowaj się tam gdzieś. Jadę po tego yy, drugiego. Środek.
Jadę mu na close'a.
Mhm.
Kurde, ktoś by mi pomógł.
A tam masz I S A trzy. Chcę ci tego tutaj ściągnąć, wiesz?
E, no ja już się tak przytuliłem, że mnie nie widzi. Uważaj, bo jedzie na ciebie, olał mnie zupełnie.
Wiem. Wiem. E, tu jest Kranwagn. Tu.
No i dlatego mnie wyciągał pewnie pod niego.
Nie zgiń, ja też się postaram nie zginąć.
Ej, zginiesz tak. Jest kran? Widzisz krana?
Ja nie widzę krana, ale wiem, że tu jest, bo Blight szedł.
Niech ten I S trzy, bo ma więcej H P, wiesz? O.
Ja nie wiem, ja strzała oddałem niechcący. Ja pierdolę. Przycisk nacisnąłem i wypalił. Mam nadzieję, że cię nie trafiłem.
A to wiesz, nic nie straci. Nie chciałbym zginąć, bo medal na koniec.
Ale nie chciałeś zginąć, żeś wyjechał na niego.
No, no ale wiesz, bo nie chciałem, żeby cię robił. Albo uciekł ten.
Nie, nie, on nie robił mnie, on mnie olał.
Ale ten tutaj, wiesz? Jest.
Tak żeś mi tym kranem nastraszyłeś, że tak delikatnie wyjeżdżałem, a jakbym ostrzej pojechał, to, bym ci, to byśmy go zrobili, byś żył.
Jedzie na mnie, jedzie na mnie. Jedzie na mnie.
No, jadę pełnym gazem.
Mhm.
Dobra.
Brawo. Ładna bitwa.
I widzimy podsumowanie. To kobieta moja napisała na końcu.
Zaraz zerknę. <laughs>
No, ładna bitewka.